Serii trzynasta pozycja. Ach, świetna prędkość, tym razem głębokie wychylenie, fantastyczny skok, fenomenalny skok Jakuba Jandy. No myślę, że Jakub Janda nie zmarnuje tej sytuacji, miał ogromną przewagę, ponad dziesięć punktów. Jakub Janda, fenomenalny skok Jakuba Jandy, o klasę dziś przerósł. Lider klasyfikacji łącznej może być zagrożony i nie znajdzie się w finałowej serii. Ach, kapitalny skok, mamy lidera.
Czy wygra Jakub Janda, czy odniesie trzecie w tym sezonie zwycięstwo i pierwsze w karierze na ojczystej ziemi, na skoczni w Harrachowie? Jakub Janda! Jest, jest zwycięstwo jak świata, a w tym sezonie znakomite występy. W sobotę na drugim miejscu po raz kolejny w tym sezonie Jakub Janda. Piękny lot, bardzo dobry skok, tam minimalne problemy przy wylądowaniu. Odjeżdżała mu chyba prawa narta, no ale ustał ten skok Jakub Janda. No i od